Cześć, kolejny filmik. Teraz z Madzią, też mamą, też dwuletniej, ale już dziewczynki Anielki. To pytanie chciałam zadać tak też od siebie. Z Madzią się znamy może nie tak długo jak z Kasią,
Prawie 2 lata chyba.
prawie 2 lata, ale Madzia też jest użytkownikiem i propagatorką zdrowego stylu życia, Zdrowo zarażona filozofią zdrowia.
Jest zdrowo zarażona.
Filozofia zdrowia, tak naprawdę nie wspominałyśmy od początku o tym, ale będziemy też o tym mówić w kolejnych filmach. Nie jest wymysłem naszym, tylko po prostu my to kontynuujemy. Jest to coś, co same sprawdziłyśmy. Pewna firma ogólnopolska o nazwie Coral Club,
Ogólnoświatowa.
ogólnoświatowa, ogólnoeuropejska, ogólnoświatowa tak naprawdę, od ponad 20 lat właśnie wprowadza, edukuje, propaguje tą filozofię zdrowia, kroków do zdrowia, gdzie podstawą jest zawsze nawodnienie, nawodnienie właśnie tą żywą wodą. Ponieważ jest to tak dobre, tak wspaniałe, ta jakość życia, która się zmienia, kiedy ma się tą wiedzę, ale i produkty, które realizacji tej wiedzy sprzyjają. Chcę zadać pytanie, żebyście mogli usłyszeć, ewentualnie dopytać już później osobiście, jak będziecie zainteresowani. Madziu, co w Twoim życiu się zmieniło, albo co jakby czujesz, korzystając z tej filozofii zdrowia? Co jest takim Twoim głównym przemyśleniem?
Co się zmieniło? Zmieniło się wszystko, bo tak naprawdę o tej filozofii usłyszałam prawie 2 lata temu. Nie, sorry, usłyszałam o niej 4 lata temu, ale za pierwszym razem do mnie to nie dotarło. I słuchajcie, potrzebowałam aż 2 lat i swoich przeżyć, niekoniecznie pozytywnych zdrowotnie, żeby w końcu usłyszeć to po raz drugi i żeby to dotarło tutaj do mnie, że coś takiego jest i że to ma sens i że jest to tak proste i że na pewno zadziała. I co się zmieniło, odkąd usłyszałam i uwierzyłam i zaczęłam stosować? Zmieniło się wszystko. Nie wiem w ogóle, od czego zacząć. <laughs> Wszystko się zmieniło. Zmieniło się nasze codzienne życie, zmieniły się nasze nawyki żywieniowe, zmienił się nasz sposób podchodzenia do tematu chorób, bo temat chorób to tak czasami słuchając telewizji, oglądając reklamy i spotykając się towarzysko z rodziną, to jest temat numer 1. Wszystko się zmieniło. Co się zmieniło?
A co czujesz w tym momencie, jak na co dzień żyjecie filozofią zdrowia w rodzinie?
Kurczę.
Co czuję? Wiesz, to jest też dla nas teraz już tak normalne i naturalne, że musiałabym się, nie wiem, muszę chyba przemyśleć i zastanowić.
Czy daje bezpieczeństwo?
Tak, na pewno daje bezpieczeństwo, bo tak jak już wspomniałam, temat chorób u mnie w ogóle nie istnieje. Może powiem to na takim przykładzie, że zanim urodziłam moją córeczkę, ponieważ jest to moje dziecko, to byłam okropnie przewrażliwiona i od razu zakładałam, że na pewno będzie chorować tak jak inne dzieci, że na pewno potrzebuje zestawu, nawet to jest polecane w poradniku, tam to był chyba angielski poradnik, bo urodziłam w Anglii i tam jest chyba polecane, żeby zanim urodzi się dziecko, żeby w aptece domowej mieć paracetamol, bo na pewno się przyda, bo na pewno będzie gorączka. I ja to wszystko miałam razy 4, nawet mama mi z Polski to przysyłała, bo takie było założenie, bo byłam przekonana, że tak będzie. I słuchajcie, i ostatnio ja tego nigdy nie użyłam i ostatnio to wszystko wyrzuciłam, te wszystkie paracetamole, bo się przeterminowały. <laughs> Ponieważ nigdy nie znalazły zastosowania, więc na pewno bezpieczeństwo, ponieważ wiem, że nie muszę używać czegoś sztucznego, chemicznego, bo wiem, że mogę pomóc sobie i mojemu dziecku, jeśli już wystąpi jakaś sytuacja wirusowa albo jakieś takie lekkie niedomaganie.
Czyli wiesz, jaki preparat, jaki produkt zastosować, taki ziołowy
Tak, oczywiście. Ziołowy, naturalny albo jakiś tam starodawny, sprawdzony, tradycyjny, ludowy, sprawdzony sposób wyjścia łatwo z przeziębienia.
albo działania profilaktycznego, no bo to jest też istotne.
Oczywiście, oczywiście. Więc na pewno to, naturalne preparaty, na pewno nawodnienie. Odkąd wierzę w filozofię i stosuję ją, to woda u nas to jest codziennie podstawa. Ja sama piję ponad 1,5 litra wody z dodatkiem Coral Mine. Mój mąż pije 3 litry. Moja córeczka też prawie od urodzenia pije tą wodę. I może Wam się to wydać dziwne, ale jeżeli jej naleję innej wody do szklanki, to jej ta woda nie smakuje.
No dokładnie, to nie, dla mnie to nie jest dziwne.
Taki nawyk. To nie jest dziwne, bo wiesz o tym, bo twoje dzieci tak samo mają.
Tak.
Ona nie napije się innej wody. Już nie mówię o gazowanej, po prostu naleje jakąś tam źródlaną i jej ta woda nie smakuje. Musi być z dodatkiem Coral Mine.
Następny wywiad pewnie, Madziu, poproszę Cię, żebyś się podzieliła, w jaki sposób w sytuacjach już takich kryzysowych, kiedy jakaś infekcja przychodzi, radzicie sobie w domu wśród dorosłych i u małego dziecka, no bo rocznego, dwuletniego to już masz doświadczenie, także myślę, że to by było cenne dla tych naszych słuchaczy. Kto by chciał skorzystać, to już mógłby być gotowy przepis.
No na pewno. Bardzo szybko, bardzo łatwo można wyjść z, wydawałoby się, nie do wyjścia sytuacji grypopodobnych. Bardzo szybko. Przynajmniej u nas się to sprawdza. Mówię tylko na naszych przykładach. A jeszcze tak reasumując, to jeśli bym miała jednym zdaniem powiedzieć, co daje mi właśnie ta filozofia zdrowia, to daje mi pewność, bezpieczeństwo, zaufanie, pewność, że zadziała, bezpieczeństwo, bo czuję się bezpieczna, bo wiem, że nic mi nie zagraża, zaufanie, ponieważ wiem, że używam najlepszych produktów, jednych z najlepszych, jakże, może nawet najlepszych na świecie. Pewność, zaufanie, bezpieczeństwo. Jeszcze było coś czwarte, ale zapomniałam. No, mniejsza z tym. Same plusy i pozytywy.
No to jest inwestycja na przyszłość.
Tak.
Tak, siłę, zdrowie. To o tym będziemy jeszcze mówić. Także zapraszamy.
Pa.
Dzięki.